Nadszedł czas, kiedy możemy dowiedzieć się, jakie transakcje dokonywali najlepsi inwestorzy na świecie. Bardzo lubię tę serię, bo mamy okazję podpatrzeć, co robią ludzie zarządzający miliardami dolarów. A skoro my jako inwestorzy chcemy się rozwijać, to warto uczyć się od najlepszych. Sprawdźmy zatem, które spółki okazały się faworytami superinwestorów w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dobra, tylko zanim zaczniemy omawiać portfel najlepszych, to krótki disclaimer, krótkie zastrzeżenia, kilka moich punktów, tak żebyśmy wszyscy wyciągnęli jak najwięcej z tego odcinka, ale może nie wpadli w jakieś pułapki. Pamiętajcie, że inspirujemy się tymi ludźmi, ale nie naśladujemy ich ślepo jeden do jeden, nie kupujemy czy nie sprzedajemy tego, co oni kupują bądź sprzedają, bo nie wiadomo, jakie za tym stoją motywy, jaki mają cel w związku z tymi sprzedażami. I właśnie w tym kwartale też trochę to wyjdzie, że nie zawsze możemy przewidzieć, dlaczego ci najlepsi inwestorzy coś robią. To jeszcze zaraz o tym pogadamy. Pamiętajcie też, że dane są z dataroma kropka com, a tam są śledzone tylko akcje notowane na amerykańskich giełdach, nie ma tam akcji europejskich czy z Azji, powiedzmy. Także warto też tutaj na to zwrócić uwagę. Po trzecie, tak jak mówiłem na wstępie, są to bardzo duże fundusze, a bardzo duże fundusze mogą inwestować jedynie w płynne podmioty, podmioty, gdzie no nie, nie będą trzęsły tym rynkiem tych akcji, jeśli oni by chcieli wejść w takie akcje. Także raczej są to jakieś większe podmioty, większe spółki, no bo przy tak ogromnej ilości pieniędzy, jakimi zarządzają ci ludzie, no trudno by im było kupować mniejsze spółki z mniejszych giełd. Oczywiście dotychczasowe rezultaty, będę podawał zwroty tych inwestorów historycznych, tutaj jakby co z Google Gemini, także to też może się mylić, nie do wszystkich funduszy te zwroty nie są jakbyś tam chyba specjalnie mocno publicznie dostępne, także do niektórych trzeba się troszeczkę jakby domyślać albo właśnie wierzyć Google Gemini. Ja jestem przekonany, że wszystkich pięciu inwestorów, których będziemy omawiać, wszyscy wygrywają z rynkiem, natomiast jakie konkretnie mają stopy zwrotu, tutaj może być czasami problem. No i zwróćcie uwagę na to, że ich historyczne rezultaty niekoniecznie muszą gwarantować przyszłe zyski. No ale jeśli mamy już to za sobą, to zobaczmy w ogóle, gdzie był rynek w tamtym kwartale, czyli w tym kwartale, który będziemy omawiać, czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zobaczcie, że raczej tutaj rynek szedł w górę. Widzimy, widzimy już tutaj dwa miesiące później, cały czas ten rynek idzie w górę, ostatnie S and P pięćset, ale nie tylko, większość indeksów właśnie zalicza kolejne szczyty. No ale jeszcze raz wróćmy do tego kwartału tutaj. Widzimy, że tu był jakiś tam, powiedzmy, lokalny, nazwijmy go lokalnym dołkiem. No i nigdy nie wiadomo, czy te akcje kupowane w ramach tego kwartału nie były kupowane gdzieś tutaj po najlepszych cenach. Możemy raczej tak zakładać. No i jak zwykle w tej serii ja będę mocniej omawiał pięciu moich ulubionych inwestorów, takich, których najbardziej lubię śledzić, te fundusze najbardziej lubię śledzić, co tutaj się dzieje.
Ale też na koniec podsumujemy sobie wszystkich tych inwestorów. Tam jest chyba kilkadziesiąt inwestorów, które ta Dataroma śledzi. Sponsorem odcinka jest X T B. Sam inwestuję przez X T B głównie ze względu na brak prowizji do miesięcznego obrotu stu tysięcy euro i wprowadzaniu kolejnych udogodnień dla polskich inwestorów, jak udostępnienie P I D osiem C do łatwego rozliczania podatkowego, czy formularza W osiem B N zmniejszającego należne podatki od dywidend z akcji amerykańskich. I zaczniemy od Warrena Buffetta. Warren Buffett, wartość jego portfela publicznych akcji. Tutaj, tak jak w poprzednim podsumowaniu, tylko Wam przypomnę, że patrzymy tutaj tylko na publiczne akcje Berkshire Hathaway. No i tak jak mówiłem też na wstępie, tylko amerykańskie spółki. Także to nie jest jakby cały, cały wielki portfel Warrena Buffetta. On ma też bardzo dużo prywatnych przedsiębiorstw, no i działa w ogóle w branży, powiedzmy, ubezpieczeniowej, także to jest też jakby zupełnie inna działka. My patrzymy właśnie na ten publiczny portfel akcji. No i tutaj liczba spółek w tym portfelu spadła od poprzedniego kwartału o cztery, także już czterdzieści jeden spółek. Top pięć spółek to już jest prawie osiemdziesiąt jeden procent tego portfela. No i zwroty od początku działalności, czyli od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego to ponad, delikatnie ponad dwadzieścia procent rocznie. I jak na tak długi okres, to te zwroty są, można powiedzieć, rewelacyjne. Tego typu stopy zwrotu dają niesamowite wyniki w dłuższym terminie. No i co nie jest dziwne, Warren Buffett jest jednym z najbogatszych ludzi na świecie. No i okej, zerknijmy sobie czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w kontekście Warrena Buffetta. Tutaj już posortowałem po zmianie w portfelu. Nie są to jakieś wielkie zmiany w tym czwartym kwartale. Największa na poziomie zero przecinek siedemdziesiąt procent całego portfela, także no tak jak mówię, nie jakieś wielkie. Natomiast możemy tu zobaczyć kilka chyba istotnych faktów, a mianowicie sprzedaż już całkowita D R Horton, firmy budowlanej. To jest to firma deweloperska budująca domy jednorodzinne w Stanach Zjednoczonych. No i co ciekawe, Warren Buffett czy jego fundusz ogólnie Berkshire Hathaway postanowili wyprzedać wszystkie akcje tej spółki i odejść z tej spółki. Bardzo ciekawe. Tutaj Paramount Global, kolejna spółka, redukcja już o trzydzieści procent. To jest dla mnie bardzo dziwna akcja, bo wierząc jakby w to słowa Warrena Buffetta, myślimy sobie, że on kupuje dobrej jakości spółki po atrakcyjnych cenach, czy po takich fair cenach. Nie skupia się tutaj tylko na tym, żeby kupować coś tanio, ale też żeby kupować coś dobrego. No i jeśli chodzi o Paramount Global, dziwny był to dla mnie ruch, bo nie bardzo widzę tutaj jakości w tej spółce, ale możliwe, że ja czegoś tam po prostu nie widziałem, a z kolei Warren Buffett widział, ale raczej nie, nie za długo, bo jak się cofniemy tutaj do poprzednich kwartałów, no to jeszcze tutaj w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego dodawał Paramount Global. I tu widzicie te kwartały dwa tysiące dwudziestego drugiego, to były kwartały, w których Warren Buffett kupował Paramount Global. Tutaj znowu trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dodawanie do pozycji. No i w tym czasie spółka nie radziła sobie najlepiej. Tutaj cały czas widzimy spadki. I też na pierwszy rzut oka widzimy, że spółka, jeśli chodzi już tutaj bardziej biznesowo, również sobie nie radzi, bo zysk na akcję przez ostatnie pięć lat spadł o siedemnaście procent, także ewidentnie dla mnie nie jest to jakoś super jakościowa spółka i nie wiem, co pchnęło Warrena Buffetta, żeby kupić tą spółkę. Jak dziennikarze pytali go o to, to raczej omijał tej odpowiedzi, także może wiecie coś więcej na ten temat. Dla mnie dziwne akcje ostatnio, przynajmniej Warrena Buffetta, jeśli chodzi o zarządzanie portfelem. W każdym razie, no tutaj właśnie redukcja tego Paramount, które już nie jest w ogóle jakkolwiek wielkim komponentem w portfelu. Zaraz zobaczymy jeszcze cały portfel. E, tu osobno jeszcze trzy spółki sprzedane kompletnie: Globe Life, StoneCo i Markel Group. To też jest dość ciekawa spółka, mówi się o niej jako taki mini Berkshire Hathaway, powielający trochę model biznesowy Berkshire Hathaway i tutaj Warren Buffett zrezygnował z tej mniejszej spółki, także to jest też ciekawe, a naj, najciekawsze dla mnie w tym całym światku inwestycyjnym jest to, że tutaj Warren Buffett w końcu e, chyba od lat nie redukował pozycji na Apple. E, Apple to jest największa pozycja w tym portfelu, no i zredukował jeden procent tej części portfela, czyli w sumie, znaczy jeden procent wszystkich akcji Apple, jakie miała w portfelu. Widzimy dziesięć milionów akcji, no a jest to pół procent, pół jednego procenta. No nie wiem, jak to mało brzmi, ale no jest to dość znikoma waga. I tyle Berkshire Hathaway czy Warren Buffett postanowili sprzedać tej części, a w nagłówkach w mediach widzieliśmy ogromne miniaturki na YouTubach też, że Warren Buffett zaczyna sprzedawać Apple'a i jakie to jest wielkie wydarzenie. No widać, że po, po tym raczej nie, no gdyby to sprzedał połowę swoich akcji, to faktycznie byłoby to wielki news, a no tego typu zmiany wydają mi się dość kosmetyczne. Przejdźmy zatem do zakładki Holdings i sprawdźmy aktualny stan portfela Warrena Buffetta. Mimo tej sprzedaży Apple dalej pięćdziesiąt procent w portfelu. Na kolejnych miejscach tutaj specjalnie już się nic nie zmienia. Bank of America drugie miejsce dziesięć procent portfela, American Express osiem procent, Coca-Cola siedem procent, trzymano już kilkadziesiąt lat Coca-Cola, Chevron. Tutaj widzicie, że Warren Buffett uwielbia tego typu spółki, bo dokupił Chevron pięć i pół procent portfela i Occidental Petroleum z podobnej branży spółki, totalnie nie moje klimaty, cztery przecinek dwadzieścia procent. Dalej mamy Kraft Heinz, Moody's i powiedzmy tutaj jeszcze powyżej procenta w portfelu Davita Healthcare Partners. Tak wygląda portfel Warrena Buffetta. A jeśli jesteście zainteresowani, to już niedawno Warren Buffett pisał taki coroczny list do akcjonariuszy.
No i tam oprócz wspominania Charlie'ego Mungera, który odszedł w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jego głównego, długoletniego partnera, opisywał też, w jakim, em, jakim stylu inwestuje Warren Buffett i opisuje właśnie to, jak nauczył się inwestować, jakie podejście ma dzięki Charliemu Mungerowi. Myślę, że bardzo e, ciekawy list do przeczytania. Natomiast jeśli chodzi tutaj o ruchy w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego, to dla mnie trochę bez historii, może właśnie oprócz tego, tej sprzedaży Paramount, e, która mnie dziwiła, dlaczego on w ogóle to kupuje. Teraz widzimy, że już się pozbywa tych akcji. No i tego oczywiście, może tutaj największe nagłówki to Apple, ale też ciekawa sprawa, że dalej tutaj Warren Buffett wchodzi w takie spółki jak Chevron. Przechodzimy dalej. Chris Hohn z portfelem wartym prawie trzydzieści sześć miliardów dolarów, dodatkowe dwie spółki w portfelu, także już tutaj możemy oczekiwać, że będzie gruba zmiana, bo tak naprawdę mając dziewięć spółek i dodając dwie spółki, jest to duża zmiana w portfelu. Zaraz zobaczymy. Top pięć zajmuje u Chrisa Hohna sześćdziesiąt sześć procent i według Google Gemini stopa zwrotu od początku działalności to zawrotne prawie dwadzieścia siedem procent rocznie. Niesamowite, aczkolwiek zwróćcie uwagę, że to nie jest do końca potwierdzone, przynajmniej ja nie dałem rady potwierdzić tych zwrotów, natomiast jestem przekonany, że z tymi spółkami, jakie Chris Hohn ma, na pewno bardzo dobrze sobie radzi. No i sprawdźmy, co Chris Hohn robił w czwartym kwartale i wydaje mi się, że jak na niego jest to dość duża aktywność. Tutaj zwróćcie uwagę, że Chris Hohn zarządza funduszem T C I Fund Management. I co tutaj widzimy? Zakup za jedenaście procent portfela Microsoftu. I teraz sam się zastanawiam, czy to jest jakiś błąd w tych systemach, czy tam była jakaś dziwna akcja. Natomiast zobaczcie, że no dziwiliśmy się, że Chris Hohn sprzedał cały Microsoft w czwa-, trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego. To było prawie dwanaście procent portfela i teraz w tym czwartym kwartale odkupił prawie, no, no troszkę mniej powiedzmy, ale no też podobną pozycję na Microsoftie. I nie wiem teraz, co to było, czy, czy faktycznie tak się tam działo, czy to jakieś są błędy. Tego no niestety się nie dowiemy, natomiast ta wielka sensacja, że Chris Hohn sprzedaje Microsoft, już raczej taką <laughs> sensacją nie jest, bo też Microsoft dalej będzie pełnił ważną rolę w portfelu Chrisa Hohna. Co tutaj jeszcze widzimy? No też zakup Alfabetu Google'a, natomiast jest to totalnie kosmetyczna, kosmetyczny zakup, przynajmniej w tym właśnie czwartym kwartale. sto pięćdziesiąt siedem tysięcy akcji daje zero przecinek zero sześć procent portfela, także prawie nic, no ale zobaczcie, że w poprzednich kwartałach Chris Hohn sprzedawał Alphabet, ale w, o tickerze G O O G, a tu mamy inny ticker G G O O G L. To są akcje też Alfabetu, tylko innej klasy. No i dziwne, dziwne, to nie, nie wiem, w sumie niezrozumiałe dla mnie, dlaczego tutaj sprzedaje G O O G i tutaj dokupił G O O G L, czy to jest kwestia jakiejś płynności, czy czego, w sumie nie wiem. Natomiast też no, nie jest to jakaś duża zmiana. Z takich bardziej istotnych, no to w sumie jest jedna zmiana, dodanie do portfela, em, znaczy dołożenie do portfela, bo Moody's już było w portfelu Chrisa Hohna, szesnaście procent więcej, jeśli chodzi o cały portfel, to jest prawie dwa procent różnicy. No jest to ciekawe, w ostatnim czasie miałem wrażenie właśnie, że Moody's jest pod pewną presją cenową, jeśli chodzi o cenę akcji i może to był ten dość dobry moment, żeby dokupić Moody's. Jedna z dwóch czy trzech głównych spółek zajmująca się ratingiem kredytów z ogromnym monopolem na ten rynek, bo, rynek, bo kredyt tak naprawdę jest istotny już w większości krajów zachodnich i ten właśnie rating kredytowy jest bardzo istotny dla krajów czy przedsiębiorstw. Także Moody's, no bardzo tutaj wydaje mi się bezpieczna pozycja. Zobaczmy w takim razie, jak wygląda cały portfel Chrisa Hohna po tych różnych dziwnych zmianach. No i zobaczcie, że tu jest ten zakup Microsoftu na poziomie jedenastu procent portfela, a tak to General Electric wzrósł już na pozycji numer jeden, najważniejsza pozycja w portfelu, General Electric, widzieliśmy w, kupowana w poprzednich kwartałach i akcje mocno wzrosły, także Chris Hohn tutaj musiał mieć jakieś mm, dobre informacje na temat tego, co będzie się działo z tą spółką. Na razie wygląda to dobrze. czternaście procent Canadian National Railway, trzynaście procent Moody's, dwanaście procent kolejne przedsiębiorstwo z branży transportu kolejowego, Canadian Pacific Kansas City, także zobaczcie, to prawie trzydzieści procent jest w tym, w tej branży. Chris Hohn ma i on widać, że lubi takie, takie spółki, które mają niesamowity moat, czyli tą fosę, bardzo są takie, powiedzmy, bezpieczne, jak to się mówi też w Stanach, nie są takie dysruptywne, dysruptywne, to znaczy ciężko je przełamać, tego typu spółki, tego typu modele biznesowe. Widzimy to dalej po Visie, Microsoftie, S and P Global, wszystkie te spółki mają, wydawać by się mogło, bardzo szeroki moat, bardzo szeroką fosę. Jeśli nie wiecie do końca, co to jest, to zapraszam, tutaj powinno się pojawić, czy w opisie filmu właśnie film o tym, czym jest taka fosa. sześć procent Alfabetu w ramach tych akcji klasy C, G O O G, sześć sześćdziesiąt i tutaj może budowa pozycji tych innej klasy akcji G O O G L. Najmniejsza pozycja, ale też tutaj redukowana, to jest Ferguson P L C, także raczej tutaj Historia bez, znaczy spółka bez historii. Ok, następnie mamy Terry'ego Smitha. Wartość portfela to prawie dwadzieścia cztery miliardy dolarów, liczba spółek czterdzieści, top pięć trzydzieści dziewięć procent, czyli z tych omawianych do tej pory jest to taki najbardziej zdywersyfikowany portfel, najwięcej tych spółek, no chociaż Warren Buffett ma czterdzieści jeden, ale jednak top pięć to tylko czterdzieści procent, dużo mniej niż w kontekście Warrena Buffetta. Stopa zwrotu od początku działalności, czyli od dwa tysiące dziesiątego roku piętnaście przecinek cztery procent. A te dane już wziąłem ze strony funduszu, którym zarządza Terry Smith, czyli ze strony Fund Smith, bo tutaj coś Gemini dziwne mi podawało liczby, a tu wiedziałem, że mogę konkretnie to sprawdzić. I jeśli chodzi o ten fundusz Terry'ego Smitha, to również dla mnie trochę bez większej historii. Tutaj największa zmiana to redukcja Microsoftu. No i co ciekawe, ja też widziałem wywiad z Terrym Smithem opowiadającym o tym, że on nie chciałby sprzedawać tego Microsoftu, ale jako że on prowadzi fundusz z Wielkiej Brytanii, no to mają tam jakąś taką politykę, że jedna pozycja chyba nie może zajmować więcej niż bodajże dziesięć procent czy dwanaście procent całego portfela. No jeśli ta cena wykracza jakby ten próg, no to niestety fundusz musi się pozbywać tych akcji, co no Terry Smith nie jest tego fanem, także też taka ciekawostka, że po tym tutaj, co możemy patrzeć, myślimy, że Terry Smith na przykład redukuje, bo coś mu się nie podoba z Microsoftem, a tak naprawdę no jest to jak, niejako wymuszone na nim, żeby redukował tą pozycję, no i to jest w sumie największa zmiana. Co ciekawe, Terry Smith zdecydował się na spółkę z branży cyberbezpieczeństwa, spółkę Fortinet. To nie jest jeszcze wielka tutaj zmiana, pół procent portfela, także pewnie jakiś pierwszy czy to już drugi a, pakiet zakupiony tych akcji. Ewidentnie jest tu jakaś forma budowania tej pozycji właśnie w branży cyberbezpieczeństwa. Branża bardzo ciekawa, oczywiście taka bardzo przyszłościowa, natomiast dla mnie bardzo trudna do analizy. Kiedyś dosyć długo siedziałem i analizowałem CrowdStrike i do końca nie wiem, czym ten CrowdStrike wyróżnia się i czym miałby się wyróżniać przez wiele lat na tle konkurencji. I dla mnie też jest takie tutaj ryzyko, jeśli chodzi o tego typu spółki, że jeden fuck up, jeden jakiś niefortunny wyciek z jakiejś firmy, która jest pod ochroną na przykład rozwiązań Fortinet czy CrowdStrike'a, może bardzo mocno wpłynąć na cenę akcji. Dlatego jeśli chodzi o mnie, to tak z dystansem wielkim podchodzę do tej branży, aczkolwiek wiem, że sama branża w sobie no, jest raczej rozwojowa i cyberbezpieczeństwo raczej z każdym kolejnym rokiem będzie jeszcze bardziej istotne niż jest dziś. No ale właśnie tu ciekawostka, że Terry Smith zdecydował się na Fortinet. Jeśli chodzi o taką analizę fundamentalną po samych czystych, suchych danych finansowych, to faktycznie Fortinet najlepiej wygląda, bo już jest to spółka taka dość dojrzała, jeśli chodzi o wzrost przychodów, ale też rentowna z bardzo fajnymi marżami. Także taka ciekawostka, możecie sobie zbadać bliżej tą spółkę. Pozostałe zmiany to, to już raczej kosmetyczne. Redukcja IDEXX Laboratories, tutaj też bardzo dużo zarobili na tym. Co ciekawe, zakupiona spółka Clorox w tym czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Także <laughs> nie wiem, czy Terry Smith spodziewa się kolejnych wersji wirusa, mam nadzieję, że nie, ale tutaj też taki zakup nowej spółki. No i zobaczmy, jak to wygląda, jeśli chodzi o powiedzmy te top pięć spółek w portfelu Terry'ego Smitha. Tak jak mówię, nie ma tutaj spółek europejskich, na przykład Novo Nordisk to jest jedna z chyba z trzech największych spółek w portfelu Terry'ego Smitha, której nie widać tutaj na tej stronie Dataroma, także zwróćcie na to uwagę. Jeśli chodzi o te amerykańskie spółki, to Microsoft na pierwszej pozycji, potem Meta. Bardzo był hejtowany Terry Smith, pamiętam w momencie tam pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy Meta leciała mocno w dół, a i widzimy, że akurat tutaj się udało. Stryker Corporation prawie siedem procent, IDEXX to jest ta właśnie jedna z redukcji, o których mówiliśmy, sześć przecinek trzy i Visa sześć przecinek dwadzieścia pięć. Top pięć spółek, bardzo jakościowych spółek w portfelu Terry'ego Smitha. Ok, przechodzimy dalej. Chuck Akre, fundusz Chucka Akre, co prawda to już nie jest zarządzający tym funduszem, on już chyba tylko swoją marką osobistą i swoim nazwiskiem promuje ten fundusz, natomiast zarządzającym tym funduszem jest już John Neff. To jest taka osoba, która uczyła się od Chucka Akre, jak się podchodzi do inwestowania w jakościowe akcje. Myślę, że podejście będzie bardzo podobne, jak nie te same. Liczba spółek plus jeden, czyli coś zostało dokupione, zaraz sprawdzimy co. Top pięć zajmuje sześćdziesiąt sześć procent portfela. Jeśli chodzi o dane zwrotów od początku działalności, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty rok, to ponad siedemnaście procent rocznie. No i zobaczmy fundusz Chucka Akre, Akre Capital Management, jak to wyglądało w ostatnim kwartale. Tu widzimy dosyć duże, równe redukcje Mastercard i Visy. Ponad pięć procent portfela zrezygnowane z tego typu spółek. Ciekawe, ciekawe co tam zarządzający tym funduszem mieli na myśli przy takiej redukcji. Dodatkowo Moody's też redukowane, czyli widzimy, że jeden superinwestor kupuje Moody's, a drugi sprzedaje, także między sobą wymieniają sobie te akcje. No i co ciekawe, zakupiona nowa spółka. No i jak spojrzałem na szybko, to nie bardzo mi się akurat podoba. Zobaczcie, akurat po wykresie może wygląda, że jest tutaj była jakaś możliwość niskiej wyceny. To jest ostatnie trzy lata wykres. Tu widzimy, że gdzieś w październiku to było około sto dziewięćdziesiąt dolarów. Cena akcji wróciła na dwieście pięćdziesiąt, ale teraz widzimy, że znowu spadło do dwieście osiem. No i jeśli chodzi o jakieś podstawowe metryki, to Jeśli chodzi o mnie, to tak troszkę dziwnie to wygląda. Wzrosty całkiem spoko, przychodów około siedmiu do dziewięciu procent rocznie. Z kolei wzrost zysków rośnie dużo szybciej, także możliwe, że była presja na zyskach, teraz wracamy jakieś, do jakiejś średniej. Natomiast po, po innych jakichś metrykach jak R O S, R O C E, czyli Return on Capital Employed, no to na poziomie poniżej dziesięciu procent nie jest to jakaś świetna liczba. Tak samo debt to equity, dość duże zadłużenie, także nie wiem, dziwna ta spółka, jakaś niepasująca mi trochę do właśnie filozofii inwestowania Chucka Akra, no ale kim ja jestem, żeby tutaj coś krytykować? Możliwe, że jest to ciekawa spółka do zainteresowania. I tak wygląda portfel Chucka Akre. Największe pozycje: Mastercard prawie no, ponad osiemnaście procent, Moody's prawie szesnaście procent, American Tower Corporation dwanaście, ponad dwanaście procent. Dalej mamy K K R, to jest Kohlberg Kravis Roberts and Co, globalna firma inwestycyjna. Ona zarządza alternatywnymi klasami aktywów, takie, że musi być raczej dość skomplikowana spółka do analizy, ale może warta. Dajcie znać, jeśli ktoś z Was analizował tą spółkę. Dalej mamy O'Reilly Automotive ponad osiem procent, Visa siedem przecinek sześćdziesiąt dziewięć procent i Roper Technologies siedem, ponad siedem też procent wartości portfela. Sporo tutaj spółek dla mnie jest dość nieznanych, także mogą być jakieś ciekawe opcje do analizy. Jak widzicie, ta spółka S B A Communications, no na razie przynajmniej to bardzo mała część całego portfela. No i ostatni super inwestor, który bardzo lubię śledzić, co tutaj wykonuje bądź co nie wykonuje, to Dev Kantesaria. Tutaj jest najmniejszy portfel, jedynie trzy i pół miliarda dolarów, rozłożone na tylko osiem spółek, gdzie to pięć zabiera dziewięćdziesiąt procent całego portfela. Niesamowita sprawa. Tutaj nie mamy żadnych danych, przynajmniej nie mogłem znaleźć danych na temat zwrotów, jakie te jego fundusz, fundusz Deva Kantesarii ma. Natomiast widząc spółki w portfelu, jestem przekonany, że te zwroty były na bardzo dobrym poziomie. No i zobaczmy, jak wyglądała ostatnia aktywność funduszu Deva Kantesarii i jak zwykle raczej nieduża. Zobaczcie, że w ogóle w trzecim kwartale aktywności nie było w ogóle. I co jest dla mnie bardzo ciekawe w inwestowaniu, że często jest tak, że nie musimy nic robić, żeby zarabiać w pewnym sensie. Nic tutaj Dev Kantesaria nie zrobił w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego, no a dzięki temu mógł sporo zarobić. Jeśli chodzi o czwarty kwartał, czyli ten, o którym te dzisiaj mówimy w tym odcinku, no to widzimy jedną taką grubszą tutaj redukcję na ponad procent portfela, Fair Isaac. Fair Isaac spółka szła mocno w górę w ostatnim czasie i nie wiem, czy to jest właśnie taka redukcja zapowiadająca sobie troszkę większą możliwość dokupienia czegoś, może na przykład w tym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego, czy jakaś tam kwestia regulacji polityki funduszy, wiecie, podobnie jak w przypadku Terry'ego Smitha. Natomiast znowu, w sumie bez historii kwartał, Nic tu się specjalnie nie zmieniło, także spójrzmy jeszcze raz. Liczba spółek osiem, Ferizaj to już prawie trzydzieści procent portfela, także możliwe, że ta redukcja jest zwią-, związana z tą przekroczeniem jakiejś tutaj, e, niewidzialnej linii. S and P Global dwadzieścia jeden prawie procent, Mastercard, e, delikatna redukcja osiemnaście procent, Moody's znowu nam się pojawia trzynaście i pół procent, Intuit prawie osiem procent. Mówiłem o Intuit na jednym z live'ów, top pięć spółek na dwa tysiące dwudziesty czwarty. E, może cena kiedyś dojdzie do jakiejś atrakcyjnej. Visa sześć siedemdziesiąt pięć, Aspen Technology to już są mniejsze pozycje jeden osiemdziesiąt pięć i A S M L Holding jeden trzydzieści pięć. A S M L Holding nie jest to spółka amerykańska, także możliwe, że, e, może mieć tutaj Dev Kantesaria część akcji tutaj w ramach jakiejś, e, amerykańskiej giełdy, a możliwe, że jakaś część tutaj, której nie widzimy, jest na giełdzie holenderskiej, bo z tego co pamiętam jest to holenderska spółka. E, zwróćcie na to uwagę, że to nie do końca musi być jeden do jeden cały portfel, ale myślę, że oddaje Dev Kantesarii portfel idealnie podejście, które, na którym mi by zależało mieć kilka, kilkanaście, małe, niskie kilkanaście bardzo dobrej jakości spółek. No i ja jestem pod wrażeniem ogólnie tego portfela, trzy i pół miliarda dolarów, mimo że porównując do Warrena Buffetta jest to nic, no to, y, dla mnie to jest bardzo duży fundusz. Jeśli chodzi o top pięć w portfelu, to Dev Kantesaria oczywiście wygrywa, dziewięćdziesiąt procent portfela ma w pięciu, e, spółkach, na drugiej pozycji jeśli chodzi o ten ranking Warren Buffett osiemdziesiąt procent. Najwięcej spółek ma Warren Buffett czterdzieści jeden, Terry Smith czterdzieści, najmniej Dev Kantesaria tylko osiem. No i tutaj możecie sobie spojrzeć na ten performance, to jest stopy zwrotu, aczkolwiek tu bym jednak troszkę z przymrużeniem oka patrzył na ten performance, bo nie wszystko można potwierdzić. Ok, przeszliśmy przez moich ulubionych, em, inwestorów. Teraz zobaczcie, jak wygląda zbiorcza liczba najwięk-, najczęściej kupowanych spółek, y, według tych wszystkich, e, super inwestorów. Tam jest ich chyba kilkudziesięciu, których Dataroma śledzi. I tak prezentuje się tabela tych, e, spółek, które były najczęściej kupowane. Zobaczcie, że no oprócz tych, e, takich powiedzmy tradycyjnych, czyli Microsoft, Alphabet, Amazon, e, to są naj-, najwięcej kupowane, najczęściej kupowane spółki. E, tu mamy jeszcze Visa, Berkshire Hathaway, Apple. No to są, e, raczej spółki, e, które zawsze będą się przejawiać w tego typu podsumowaniach. E, co ciekawe, e, na co można by zwrócić uwagę, to Charter Communications, e, z siedem zakupów w ostatnim kwartale, General Motors sześć zakupów, Bank of America sześć i Danaher Corporation. Też ciekawy model biznesowy tej spółki Danaher Corporation, delikatnie patrzyłem na nią, aczkolwiek ma właśnie chyba ostatnio delikatne kłopoty. No i jak często bywa, najlepsi inwestorzy w tych momentach starają się wejść w tego typu spółki. Tyle na dziś. Dajcie znać, jeśli miałbym jakoś polepszyć tą serię, o czymś więcej mówić, o czymś może trochę mniej mówić. Chciałbym, żeby ta seria była dla Was atrakcyjna, nie tylko pod względem wartości tego, co kupowali i sprzedawali najlepsi inwestorzy, ale może też troszkę bardziej atrakcyjna, jeśli chodzi o moją prezentację. Także jeśli macie jakieś pomysły, to Dawajcie znać w komentarzach. Tymczasem niech procent składany będzie z Wami. Trzymajcie się.